Hej, hej, witam was w Star Newsie. I tym razem mamy naprawdę dużo newsów dotyczących Rogue One oczywiście, czyli zbliżającego się spin-offa Gwiezdnych Wojen, także zapraszam do oglądania.
And war, war never changes.
Po pierwsze, mamy naprawdę wysyp figurek związanych z Rogue One właśnie. I poza oczywiście Hasbro, o których mówiliśmy poprzednio, są jeszcze figurki firmy, muszę zerknąć, Jakks Pacific. I tutaj mamy szturmowca, mamy Shadow Troopera, mamy tego droida K, jak on się nazywał? K2SO i mamy oczywiście figurkę Jyn Erso. I figurki są dosyć duże, to znaczy mają po 45 centymetrów wzrostu, wysokości. No i są naprawdę ładne, a ich cena oczywiście w Stanach, bo nie wiemy, czy i w jakim stanie będą w Polsce, to jest około $20, także, czyli mniej więcej 100 złotych w przeliczeniu. No ale oczywiście nie ma ich na razie oficjalnie w Polsce, nie wiadomo czy będą, ale wyglądają całkiem ładnie. Zresztą jak ja to mówię, to gdzieś tam się przewijają jakieś zdjęcia tych figurek, także możecie je sobie obejrzeć. No i skoro przy figurkach jesteśmy, no to oczywiście zapowiedziano całą serię figurek Funko Pop z Rogue One. Funko Popy to są te figurki takie, w których no takie są zmniejszone, w sensie proporcje, i takie są, że tak powiem, duże głowy mają. Tak, jest parę różnych oczywiście serii tych figurek z dużymi głowami, są jakieś tam bubbleheady, są, no i właśnie Funko Popy. Jedni je lubią, inni ich nie lubią. Ja należę do tych sceptycznie nastawionych do ich wyglądu, natomiast widać, mają bardzo dużo fanów, bo wyszła seria z Rogue One. No i będzie można oczywiście złapać Dartha Vadera, słuchajcie, będzie można złapać tego szturmowca, kierowcę czołgu. Będzie można złapać tego dyrektora Krenika na przykład. Będzie można znaleźć właśnie tego droida, o którym wspominałem, czyli 2KSO. Tak, on się tak nazywał. Darth Troopera. Także, no, sporo tego jest. Poza oczywiście Funko Popami są inne bubbleheady, nazwijmy to tak, firmy Wobblers. One są już trochę ładniejsze, mają trochę lepsze proporcje. Ale znowu, ja nie należę do fanów tego typu figurek, ja w ogóle nie należę do fanów figurek, więc nie słuchajcie mnie, figurki są fajne. Znowu news związany z Rogue One, tym razem ujawniono nam nową postać z Rogue One. Słuchajcie, jest to droid serii R2, przynajmniej tak wygląda i jest całkowicie czarny, jest to nowy imperialny droid R2, Jego nazwa kodowa to jest C5B5. No i oczywiście wszyscy twierdzą, że wygląda jak pomalowany na czarno R2-D2 i tutaj oczywiście plota jest taka, znaczy czy fani stworzyli taką teorię, że być może jest to pomalowany na czarno dla niepoznaki R2-D2, który ma na przykład wykonać jakąś tajną misję dla rebelii, ale oczywiście tego nie wiadomo, ja nie sądzę, żeby aż tak tutaj zakręcono całą historię, no w każdym razie nowy imperialny astromech. I to no nie pierwszy i nie ostatni w każdym razie. Co za tym idzie? Mamy również trzy zdjęcia z Rogue One. Jedno zdjęcie przedstawiające ciemnych czy mrocznych szturmowców, Dark Trooperów, jedno przedstawiające dyrektora Krenika i jedno przedstawiające Jyn Erso. Co dokładniej, zresztą możecie je sobie zobaczyć. Nic nowego, ale fajnie jest, że są kolejne zdjęcia z Rogue One. No i skoro już przy figurkach jesteśmy, no to oczywiście trzeba wspomnieć o Lego z Rogue One. To będzie odcinek naprawdę zdominowany przez Rogue One. Zresztą nie ma chyba w ogóle innych newsów teraz. No, nieważne. W każdym razie Lego z Rogue One. I tutaj naprawdę Lego nam zapowiedziało sporo zestawów. Będzie na przykład AT-ST w wersji z Rogue One. Będzie na przykład Imperial Assault Hover Tank, czyli poduszkowiec Imperium. To jest ten, który widzimy w trailerze, tak? Ten taki, no, latający czołg. Będzie jeszcze, zerknę do ściągawki. Będzie oczywiście U-Wing, będzie oczywiście prom dyrektora Krenika, będzie oczywiście myśliwiec Imperium, czyli TIE Striker, nowa forma myśliwca, czy nowa wersja myśliwca TIE, którą zobaczymy w Rogue One. No i znowu kolejna seria figurek Hasbro. Ja już nie wiem, czy ja o nich wspominałem poprzednio, czy nie, bo to wiecie, co chwilę wychodzi nowa zapowiedź nowej figurki Hasbro i tak naprawdę nie wiesz, czy już o niej mówiłeś, czy nie, zwłaszcza jak się nie zbiera figurek tak jak ja. Także tylko sobie popatrzcie na obrazki, które gdzieś tam biegają. Będzie Jyn Erso, będzie dyrektor Krennic oczywiście, będzie Darth Vader. O Darthu Vaderze chyba nie mówiłem, oczywiście w wersji z Rogue One, także fajnie, że jest. Być może nawet na tego Dartha Vadera z Rogue One się skuszę, no bo oczywiście każde biurko musi być pilnowane przez Dartha Vadera, także. I teraz uwaga, na koniec. Spoiler, także jeśli nie chcesz oglądać i niczego wiedzieć na temat Rogue One właśnie, to ja się już z tobą żegnam. Wszystkich pozostałych zapraszam na spoiler właśnie, także uwaga, spoiler.
Where To perfect this, perfect this, perfect this.
I spoiler tak naprawdę wynika z informacji dotyczącej książki Catalyst, ponieważ James Luceno ma opracować książkę Catalyst, która ma być takim... No ma wyjść w listopadzie oczywiście i to ma być taka książka powiązana bardzo mocno fabularnie z Rogue One. I ja teraz pozwolę sobie przeczytać tą taką notę reklamową, czy taką zapowiedź z tyłu książki. Tłumaczenie jest wzięte z Bastionu Polskich Fanów Star Wars, więc uprzedzam. Wojna rozdziela galaktykę. Przez lata Republika i separatyści walczyli w bitwach pomiędzy gwiazdami, a każda ze stron budowała coraz więcej śmiercionośnej broni, by zdobyć przewagę na polu walki. Orson Krennic, jako członek projektu budowy sekretnej broni Gwiazdy Śmierci, który został zainicjowany przez kanclerza Palpatina, jest zdeterminowany, by stworzyć broń, zanim zrobi to wróg. Stary przyjaciel Krennica, genialny naukowiec Galen Erso, może okazać się kluczem do zakończenia projektu. Badania Galena nad technologią energii skupienia, chyba skupienia energii, zwraca uwagę Krennica i jego wrogów, co czyni naukowca istotnym pionkiem w galaktycznym konflikcie. Jednak gdy Krennic ratuje Galena, jego żonę Lyrę oraz ich małą córkę Jyn z rąk porywaczy, rodzina Erso ma wielki dług wobec Krennica. Mężczyzna wówczas składa niezwykłą propozycję. Naukowiec ma kontynuować badania, a Krennic zapewni mu potrzebne zasoby. Podczas gdy Galen i Lyra wierzą, że badania zostaną wykorzystane w szczytnych celach, Krennic ma własne plany, by uczynić w końcu Gwiazdę Śmierci realną. Uwięzieni w uścisku dobroczyńcy, rodzina Erso musi rozwikłać sieć kłamstw, by ratować siebie oraz galaktykę. No to się oczywiście zgadza z tym, co słyszałem na temat fabuły generalnie Rogue One, także gdzieś to tam wyciekło, może o tym zrobię jakiś kolejny film, nie wiem, być może. I tyle. Co o tym myślicie? Być może James Luceno tą książką zrehabilituje się trochę za bardzo słabego Tarkina. Zresztą recenzja Tarkina jest na kanale Biblioteki Ossus. Możecie ją sobie obejrzeć, tam zjechałem tą książkę totalnie, bo jest zła. Powiedzmy sobie to szczerze. No i tyle. Także to tyle newsów w tym Star Newsie. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się oczywiście. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Biblioteki Ossus. I niech moc będzie z wami. Pa, pa.